Niesłychanie ciche. To następna generacja powietrznych pomp ciepła. Pompa ciepła Logatherm W L W sto osiemdziesiąt sześć i A R wykorzystuje energię z powietrza i pomaga chronić środowisko i zasoby. Jest jedną z najcichszych pomp ciepła w swojej klasie. Aby to osiągnąć, udoskonaliliśmy naszą technologię Silent Plus. Zintegrowany dyfuzor dźwięku, układ chłodniczy zaizolowany akustycznie, podwójna separacja wibracji sprężarki oraz zoptymalizowany wentylator zapewniają niesłychanie cichą pracę. Ponadto kompaktową jednostkę zewnętrzną Buderus Titanium Design można zainstalować nawet bezpośrednio pod oknem. Może być również wyposażony w konsolę naziemną, która zapewnia niezawodne dostawy ciepła w przypadku opadów śniegu. Przyszłościowy czynnik chłodniczy R dwieście dziewięćdziesiąt propan stosowany w pompie ciepła ma znacznie niższy współczynnik globalnego ocieplenia niż syntetyczne czynniki chłodnicze. Zajmująca niewiele miejsca wolnostojąca jednostka wewnętrzna Logatherm W L W sto osiemdziesiąt sześć i T sto osiemdziesiąt nadaje się do nowych budynków ze zintegrowanym zasobnikiem ciepłej wody i buforem, a wszystko to na powierzchni zaledwie czterech dziesiątych metra kwadratowego. Stojąca jednostka wewnętrzna Logatherm W L W sto osiemdziesiąt sześć i T P siedemdziesiąt o wysokiej temperaturze zasilania jest idealnym rozwiązaniem do modernizacji. Dzięki niewielkiej wysokości jednostka wewnętrzna może być instalowana nawet w niskich piwnicach. Obie jednostki wewnętrzne mają zbiornik buforowy, a także kompaktowy stuosiemdziesięciolitrowy zasobnik ciepłej wody użytkowej i zintegrowany przełączający zawór trójdrogowy oraz elektryczną grzałkę wspomagającą o mocy dziewięciu kilowatów. Nowa technologia systemu Hydraulic Flex umożliwia integrację hydrauliczną, gwarantuje solidne działanie i zapewnia wydajne odszranianie dzięki inteligentnemu sterowaniu systemem. Jest on obsługiwany za pomocą dotykowej jednostki sterującej Logamatic B C czterysta. Połączenie z zewnętrznym zasobnikiem zapewnia maksymalny komfort ciepłej wody. Zasobnik ten jest również dostępny w wersji Titanium Design. Oferta obejmuje dwa rozmiary jednostek. Trzecia naścienna jednostka wewnętrzna Logatherm W L W sto osiemdziesiąt sześć i E może być również elastycznie instalowana z sąsiednim zasobnikiem ciepłej wody i buforem. Nagradzana estetyka i funkcjonalność. Zawsze ciche, przyjazne dla środowiska, kompaktowe i wydajne. Może być również sterowany za pomocą aplikacji MyBuderus z modułem bezprzewodowym M X trzysta do połączenia z Wi-Fi. To następna generacja powietrznych pomp ciepła. Buderus. Systemy grzewcze przyszłości.